Dzień dobry, witam, dziękuję za przybycie. Spotkanie dosyć nagle zorganizowane, no ale wiemy w związku z jakimi wydarzeniami. Transmisja jest online, więc można śledzić cała Polska. Natomiast jestem wam winien kilka słów wyjaśnienia. Otóż jak doszło do tego niefortunnego dla użytkowników, choć zgodnego z prawem, ale może niezgodnego z obyczajem, a na pewno nie z takim dialogiem, który powinien funkcjonować między władzami samorządowymi a grupami mieszkańców, zdarzeniem. Otóż, jak zapewne wiecie, Korty, czyli wasz skatepark, funkcjonował tam od kilku lat. Na Ursynowie nie było żadnego innego skateparku, zatem to miejsce służyło wszystkim tym, którzy chcieli mieć frajdę z jazdy na deskorolce. Niemniej jednak budziło to opór okolicznych mieszkańców. Dochodziło do różnych incydentów natury alkoholowej. Nie wiążę tego ja z wami, no bo z reguły to było po ciemku, a po ciemku się na deskorolce nie jeździ. Ja te wszystkie pisma przyjmowałem do wiadomości, ale uważałem, że różne światy muszą są współistnieć w dużym mieście i to nie jest tak, że jak ktoś ma okna na ulicę, to w tym momencie włączamy ruch samochodowy, bo mu to przeszkadza. W momencie, kiedy zdecydowaliśmy się zresztą po konsultacji z wami, czy z częścią z was na zbudowanie skateparków na Kabatach, no to padł ostatni szaniec argumentów, bo już nie można było powiedzieć, ale nie ma innego miejsca, oni sobie sami, sami to urządzili i chcą tutaj uprawiać swoją dyscyplinę, bo nikt nie bierze pod uwagę z tych, którzy nie są w waszym środowisku, że właśnie frajda jest z tego, że to jest takie trochę dzikie, czy urządzone przez was, przez was samych. Uważam, że decyzje podjęte były podjęte w sposób niewłaściwy, ponieważ ja wyraźnie zaleciłem dziesiątego września na zarządzie dzielnicy, że nim zapadną jakiekolwiek decyzje realizacyjne, mój zastępca odpowiedzialny za nadzór nad sportem i parkami ma się skonsultować z wami, porozmawiać. Tak się niestety, niestety nie stało. No i mleko zostało rozlane. Ja oczywiście biorę za to odpowiedzialność jako burmistrz Ursynowa, no bo biorę za wszystko odpowiedzialność, wszystko co dobre i wszystko co złe. Czyli z jednej strony zbudowaliśmy skatepark pierwszy na Ursynowie, w pełni skonsultowany z waszym środowiskiem i na bazie waszego projektu, Kuby Perzyny konkretnie. Natomiast z drugiej strony podjęto w tym urzędzie decyzję o zniszczeniu tego skateparku, który sami stworzyliście.
Ja za to też biorę odpowiedzialność. No i teraz trzeba się zastanowić, co zrobić dalej. Po pierwsze z tą sprawą, a po drugie korzystając z okazji, że możemy spotkać się w licznym gronie ze środowiskiem, które nieczęsto spotyka się z urzędnikami czy z burmistrzem dzielnicy, to przy tej okazji można zastanowić się, co w ogóle zrobić na Ursynowie dla tego środowiska, dla waszego środowiska, tak żeby Ursynów mógł być dumny, że ma takich wielobarwnych mieszkańców, a wy żebyście mogli być dumni, że Ursynów jest najbardziej skate'ową dzielnicą czy miejscem w, w Polsce. To, że się formalizujecie i zbieracie te podpisy, to jest, to jest tylko i wyłącznie korzyść dla was i, i też i dla nas, bo my wtedy możemy, rozmawiając z kimś, powołać się, bo na dzień dzisiejszy argumenty były takie, ale kogo pan broni? Tych kilku osób, co tam przychodzą. No. W najbliższych dniach walczymy dalej o przekonywanie mieszkańców i to przekonywanie się odbędzie poprzez moje publiczne zaproszenie, e, znaczy publiczne i indywidualne, bo wyślemy list do wszystkich skrzynek, żeby każdy mieszkaniec osobiście go dostał, że zapraszamy na taką rozmowę, taką debatę. I ona moim zdaniem się powinna odbyć niekoniecznie w urzędzie, bo to może być uciążliwe dla wielu, żeby tu przyjechać, w jakimś najbliższym miejscu ulicy Zaolziańskiej, tak żeby każdy miał komfort, że może dosłownie wracając z pracy zajrzeć. Może w Domu Sztuki na przykład, tak, bo jest bliżej. Więc zobaczymy, kto się stawi. No ja rozumiem, że jeżeli przeciwnicy się nie stawią, to znaczy, że w tej sprawie nie chcą zabrać głosu. Jak nie chcą zabrać głosu, to ten ich głos nie będzie się liczył. Więc ja chciałbym zapewnić wszystkich tych mieszkańców ulicy Zaolziańskiej, Spółdzielni Techniczna, którzy nas dzisiaj oglądają, że jeżeli faktycznie ten protest jest protestem uzasadnionym i powszechnym w tej spółdzielni, no to się wszyscy na to spotkanie muszą stawić. Jak się nie stawią, a stawią się tylko zwolennicy tego, żeby odtworzyć korty i skatepark, to ten, te korty i skatepark zostaną odtworzone. Kropka.